Witajcie w nowym odcinku z Robloxa. Ściszę sobie tylko tego Robloxa, ale sobie trochę podgłośnię. I skonstruujemy. Myślę, że ten bramkarz w ogóle nie gra. Ała! Halo! Nie, no nie, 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 ja jestem tragiczny. Nie. Dobrze, że chociaż defensywy. Ten bramka. Dobrze! Jestem świetny. Nie. Patrz to. Nie, nie to. Ej, ładnie, ładnie. Czy ty... Ała! Wymuszę błąd. Tylko nie strzelaj, podaj. A czemu ty faulujesz ciągle? To wcale nie było podanie, tylko strzał. No to... Proszę, może jakieś limity za styl czy coś? Tylko mamy... Dobrze! Niedobrze. Ja nawet nie wiedziałam, o co tu chodziło, ale... Nie ma! Nie ma piły! Nie ma piły! Nie ma! Nie ma! Jaki Margarita Pipa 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 Pipa! Nie! Moja piłka, moja piłka. Dobrze, dobrze. Pyk! Lobem! Nie ma lobem. Czemu nie ma strzału lobem? Dobrze! Nie, no ja. Ronaldo. Jeszcze ty. Ja nawet nie wiedziałem, co tu zacząć. Dobrze, bo to... Na pustą! Na pustą wal! Na pustą! Mhm. On naprawdę... Dziękuję za nic.
Naprawdę? Naprawdę? Ja chyba zaraz się połamię. Do defensywy. Aha, my mamy słabego bramkarza. Ale chociaż broń. Nie wywalaj. No ty, co ty robisz? Co ty robisz? Masz. Kurde. Dobrze. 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 Nie. Nie, dobrze. Mhm. Przez siebie przegramy. Mhm. Oto styl za styla. Podaj, podaj mocnym. Dobrze, dobrze. Wymusił. Błąd, okej. Ja to sobie mogę spokojnie wrzucić piłkę do bramki. Nie mogę. No chociaż coś mogę. Tylko żebyś tutaj... No pięknie, pięknie. Żebym jeszcze był najsłabszy tutaj jestem. Ale nie był najsłabszy. Mam dużo goli też. Tylko żebyś nie ściągnął. No chyba sobie żarty robisz. Ty, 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 ty. Dajcie też innym strzelić. Łatwiutko! Tylko nie wiem, czemu ten bramkarz to jest jakoś... Ej, czemu ten bramkarz rzucał wylew? O. Ej, dawaj wylew! Wybijaj! No przecież ja tu jestem! Podaj, bo ja jestem tutaj niekryty i... Ja mogę tylko sprawić, że piłka wpadnie do bramki. No, ty... No chyba sobie żarty robisz. No, jeszcze tak chciał strzelać, myślę. Że co? Mamy 4-2, coś tu się stanie. No. Ostatnia akcja i gol będzie.
Zagrywamy 4 No, ten bramkarz nie umie bronić. To przez nieważne, ten bramkarz nie umie bronić. Jeszcze. <laughs> Jak on to? Teraz dobra, ja teraz idę na budę i ja będę Neuerem. Neuer. Neuer! Jestem Neuer Boyer! Ej, ja myślę, że to już piłka do siatki by wpadła u mnie. Chociaż? Ty myślał, że ja też jestem słabym bramkarzem i że będzie chciał z daleka strzelać, ale ja już jestem dobrym. Co jest? Dobrze, żebym tylko nie Nie! Jak on mnie kiwnął! Nie, ja wychodzę. Myślałem, że będzie szybka odpowiedź, a tu. Chyba do wieczora damy. Piękna lamka. Ej, może no. Czekajcie, bo ja coś sobie wyjdę. To sobie. No ale. Dobrze, bo mam tutaj niefajną sprawę, która prawdopodobnie zakończy się golem. A to nasz. O, ho, ho. Mam to! Wchodzę! Że strzelę? Nie no, nie strzelę oczywiście. Wiadomo, to było. Dobrze! Dobrze! Wchodzę! Mam to! Ale jak ja to... Ej, jak ja to strzeliłem normalnie?
Ale to... Dziękuję wam za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie subika i lajka. Żegnam was może takim golem. Żegnam was golem. I nara!